Masz plan. Na szczęście masz plan. Niska rata nie wzrośnie, czas powiedzieć to głośniej.
Provident. U nas raty nie rosną. RRSO 19,75%. Całkowita kwota do zapłaty 6000 zł.
Każda ekipa ma swój znak rozpoznawczy. Jedni mają bandany, drudzy tatuaże, a my mamy sweter na spółę. Na spółę mamy też abonament w New, za który płacimy po 19 zł na osobę i w którym dostajemy górę internetów 5G.
Technologia, człowieku.
A we trzech da radę?
No jak? Dla dwójki, a nawet trójki. Abonament z 5G po 19 zł i do 90 giga do podziału. Kup na newmobile.pl.
Tajemnica gładkiej skóry bez zmarszczek zawiera kwas hialuronowy, retinol, koenzym Q10 i kolagen. To tabletki Labotek Skin. Tak, tabletki, bo kremy działają tylko na zewnętrzną warstwę skóry, a zmarszczki powstają przecież głębiej. Labotek Skin działa od wewnątrz, dostarczając te cenne składniki do głębszych warstw skóry. Wystarczy jedna tabletka dziennie, aby zachować zdrowy i młody wygląd. Skóra jest mocna, gładka i sprężysta.
Labotek Skin. Odkryj piękno skóry bez zmarszczek.
Ból gardła, trudności w przełykaniu to zwykle oznacza infekcję i stan zapalny. Swoim pacjentom polecam Septinum Silver Spray ze srebrem.
Septinum Silver dzięki nanocząsteczkom srebra działa na infekcje i bakteryjne, i wirusowe. Pokrywa błonę śluzową ochronnym filmem, wspomagając leczenie infekcji.
Septinum Silver. Pierwsza pomoc przy bólu gardła.
Wypróbuj także Septinum Silver pastylki do ssania oraz spray dla dzieci.
Masz plan. Na szczęście masz plan. Niska rata nie wzrośnie, czas powiedzieć to głośniej.
Provident. U nas raty nie rosną. RRSO 19,75%. Całkowita kwota do zapłaty 6000 zł.
To jest Joanna, znana artystka sceniczna. A to wasze zadanie. Właśnie dopadł ją ból w czasie premiery. Jej kariera wisi na włosku. Wiecie, co robić. Akcja Etopiryna.
Nazywam się Goździkowa i przypominam, na bóle i stan zapalny etopiryna. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Poznaj niezwykłe smaki Lay's. Chipsy inspirowane smakiem margarity z Pizza Hut albo kurczaka z KFC. Twoje ulubione dania i ulubione chipsy. Poznaj smaki kultowych restauracji z Lay's.